Cześć! Dzisiaj taka szybka naprawa. Jest to Sony CDX-GT33U. Usterka włącza się, jest w trybie demo. Żaden przycisk nie reaguje. Możemy sobie naciskać, nic nie działa. Rozbieramy panel. Ja sobie przelutowałem te przyciski. Oczywiście przyciski są niedostępne nigdzie. Znalazłem jedną stronę, na angielskiej stronie wychodzi 60 zł za jeden przycisk. Bo tu są niby normalne czteropinowe, a tu są, na tych dwóch są sześciopinowe, tylko pod Sony. 60 zł, więc naprawa raczej nieopłacalna. Nie dość, że to pójdzie kurierem, zależy na czasie, więc przelutowałem. Jest to wyczyszczone preparatem do potencjometrów i radio działa.
Człowieka.
Więc taki mankament. Jeśli się podobało, łapka do góry. Cześć!